Jedną z recept, którą często słyszymy od różnego rodzaju coachów, w jaki sposób zapewnić sobie sukces w życiu, jest to, aby mieć swoje cele, realizować swoje marzenia, działać z pasją, e, kochać to, co się robi, no i dzięki temu być szczęśliwym. I wszystko byłoby świetnie, gdyby nie to, że jak pokazuje moja ośmioletnia praktyka e, trenerska, zdecydowana większość ludzi niekoniecznie wie, co chce zmienić, w jaki sposób to zrobić, w jaki sposób wdrożyć wiedzę, którą cały czas zdobywamy, jak osiągać te cele, mało tego, jak ten cel znaleźć. I dlatego też tworzę siedmiodniowe wyzwanie od dwudziestego czwartego do trzydziestego lipca, do którego wzięcia serdecznie Cię zapraszam. Będzie to wyzwanie siedmiodniowe, gdzie zajmiemy się między innymi takimi rzeczami jak motywacja, silna wola, nawyki, podstawowe błędy, które zdecydowana większość ludzi popełnia w tym, aby wdrażać nową wiedzę, nowe umiejętności. Zechcę Ci pokazać, w jaki sposób znaleźć i określić swój cel, a także go osiągnąć. Także zachęcam Cię do tego, abyś dołączył do tego wyzwania. Na stronie wyzwanie kropka dorota filipiuk kropka p l możesz dołączyć do specjalnej grupy na Facebooku, a także dostać dodatkowe materiały na maile. Także zachęcam Cię bardzo serdecznie, gdyż wiedzy będzie ogrom i w postaci P D F-ów, dodatkowych ćwiczeń, live'ów i nagrań wideo. Także zachęcam Cię bardzo serdecznie. Natomiast nie zachęcam osób, które, które lubią narzekać, które uważają, że w ich życiu zupełnie nic już nie można zmienić, nic się nie da i tak naprawdę jedynym sposobem jest to, aby siedzieć w fotelu, e, zazdrościć innym i narzekać, więc no takich osób niestety nie zapraszam. Mam nadzieję, że widzimy się na wyzwaniu. Powtarzam link, na którym, do, na który możesz się zapisać: wyzwanie kropka dorota filipiuk kropka p l. Do zobaczenia.